Siema, dzisiaj będziemy czytać nowe opowiadanie na Wattpadzie pod tytułem Trudne sprawy w polityce. Rozdział pierwszy. Jarosław zjadł mi ciastko. Warszawa, ulica Nowogrodzka, w PiS-ie wybuchła afera. Jarosław Kaczyński dokonał zbrodni zjedzenia ciastka Krystyny Pawłowicz. Po zdarzeniu kobieta krzyczała na oprawcę i zapadła w depresję. Krystyna Pawłowicz, lat 65. To był zamach na moją cierpliwość. Jarosław złamał wszystkie granice moralności. Jarosław Kaczyński, 68 lat. Nie rozumiem tej kobiety. O co ona robi aferę? Poczekam, aż się uspokoi. Sytuację próbowała załagodzić Beata Szydło, która rozpoczęła dialog z obiema stronami. Beata Szydło, 54 lata. Zarówno Jarosław, jak i Krystyna mają swoje racje. Moim zdaniem wszyscy powinni zapomnieć o tej sytuacji i pogodzić się. Po tej sytuacji dzięki staraniu Beaty o zgodę do PiS wrócił spokój. Rozdział drugi. Kopacz przerwała mi przemówienie. Warszawa, ulica Wiejska. W Sejmie doszło do wielkiej awantury. Przemówienie Jarosława Kaczyńskiego, lat 68, dotyczące uchodźców i decyzji Unii przerwała Ewa Kopacz, 60 lat. Ewa Kopacz. Nie pozwolę na niszczenie kraju i zamknięcie się na świat. Ten Kaczyński to nas zaraz z Unii wyprowadzi. Jarosław Kaczyński. Nie jesteśmy zależni od decyzji Francji i Niemiec. Zaraz po przerwaniu przemówienia przez posłankę PO wybuchła kłótnia pomiędzy Platformą a Prawem i Sprawiedliwością. Pierwsza z partii oskarżyła drugą o zamknięcie na Europę, a nawet na cały świat. Druga oskarżyła pierwszą o narażenie Polski i jej mieszkańców na niebezpieczeństwo i bycie sługami Unii. I tak wybuchł taki konflikt, że słyszeli go ludzie z zewnątrz, byli też nagłaśniani w mediach. Obrady sejmowe trwały kilka godzin, po ich zakończeniu skłóceni politycy poszli do domu. Rozdział trzeci. Schetyna zabrał mi sałatkę. Następnego dnia kłótnia nabrała jeszcze większy obrót. Grzegorz Schetyna, 54 lata, nerwowo chodził po Sejmie. On był przywódcą PO w kłótni. Skarcił Ewę Kopacz za odzywanie się do niego, no bo on miał przerwać Kaczyńskiemu, nie ona. Przechodził obok Krystyny Pawłowicz, 65 lat, jedzącą sałatkę. Jako że ona była z PiSu, zabrał jej jedzenie. <laughs> Grzegorz Schetyna w Sejmie się nie żre. Co ta Pawłowicz sobie myśli? Krystyna Pawłowicz. Ja sobie kulturalnie jem, a on ośmielił mi się zabrać sałatkę. Krystyna wstała i uderzyła Schetynę w twarz. Do pomocy kobiecie przyszedł Jarosław, 68 lat. Przez prezes partii z kolei do Grzegorza dołączyła Ewa, lat 60. Po chwili całe obie partie się biły. Inne neutralne patrzyły ze zdziwieniem. Później wszyscy poszli do domu planować walkę. Tak, wojna domowa wisi na włosku. Niestety sprawy tak źle się potoczyła, że konflikt się nie skończył. Grzegorz Schetyna miał plan. Grzegorz Schetyna. Będę rzucał arbuzami <laughs> wokoło limuzyn pisowskich, by straciły przyczepność, będą mieli za swoje. Tak, to jest genialny plan. Gdy Jarosław Kaczyński jechał swoim autem, Grzegorz z PO <laughs> zaczął wykonywać swoją zemstę. Jego czyn się powiódł, samochód stracił przyczepność i uderzył w słup.
Prezes PiS-u był ciężko ranny, złamał sobie palec. To był bardzo ciężki uszczerbek na zdrowiu i poszedł po dożywotnią rentę w wysokości 5000 zł miesięcznie, a przy okazji nadal pracował, czytaj, walczył z PO. 5000 złotych dodatku do wypłaty jeszcze nikomu nie zaszkodziło, ale on i tak narzekał, że to mało i w ogóle. Mniejsza z tym, Grzegorz Schetyna rzucał arbuzami w kolejne auta pisowców. Doprowadzanie do wypadku uważał za świetną zabawę. Melodia gniecionych blach była najlepszą, jaką słyszał. Kolejni przedstawiciele PiS mieli ciężkie uszczerbki na zdrowiu, o autach nie wspominając. Beata Szydło miała złamany paznokieć. O Boże. Antoni Macierewicz, 68 lat, miał drobną ranę na czole. Andrzej Duda, 45 lat, w wyniku wypadku stracił aż 10 włosów. Andrzej Duda: Grzegorz Schetyna zachował się skandalicznie. Zamierzamy się zemścić. Niestety chcą wojny domowej, to będą ją mieli. I tak oficjalnie zaczęła się wojna. Wojna trwa. Wojna domowa się rozpoczęła. Realną rzeczą było, że nad Warszawą przelatywały arbuzy używane przez PO i kokosy używane przez PiS. Skierowane w stronę wrogów, wystrzelane były w różny sposób z rąk, armat, nawet takich, co umieją wystrzelać na 100 km, transportowane rakietami z prędkością dźwięku albo szybciej. Czasem były też kopane. Ta technika jest zarezerwowana jedynie dla Ewy Kopacz. <laughs> Większość mieszkańców wojnę miała w mniejsze o to. Ale nie Ryszard Petru, 45 lat, który zadzwonił do Donalda Trumpa, 71 lat, wyjaśnił sytuację i poprosił o dostarczenie amerykańskich wojsk, bo polskie nie wystarczą do wojny, dołączyli też inni ludzie. Donald oczywiście się zgodził. Wysłał posiłki do Polski, gdy one dotarły, zaczęły razem z polskimi rozdzielać walczących i neutralizować ich. Robili to rzucając granatami, tymi owocami, ale wojna trwała i trwała. Donald Trump. Jestem pełen podziwu Polakom, którzy walczą z agresorami. Z chęcią wysłałbym im posiłki do pomocy. Posiłki chyba niepotrzebne, bo rzucają arbuzami i kokosami, więc okej. <laughs> Ryszard Petru. Cieszę się, że Donald zgodził się nam pomóc. To dobroduszny człowiek.
Trudne sprawy.
Wybuchł mi długopis. Warszawa, ulica Wiejska. W Sejmie doszło do eksplozji długopisu Beaty Szydło. Wiedząc o ostatnich wydarzeniach wojennych i licznych zamachach na PiS przez PO, uznała, że to był zamach zaplanowany przez opozycję. Beata Szydło: To oczywiste, że winowajcami eksplozji byli opozycjoniści. To oczywiste, że winowajcami eksplozji byli opozycjoniści. Na 100% zaplanował to Schetyna albo Kopacz. Grzegorz Schetyna. To są niesłuszne oskarżenia. My nic o tym nie wiemy. Zdziwieni opozycjoniści oskarżyli PiS o oczernianie i obrażanie PO. Grozili pozwem dla wszystkich organizacji międzynarodowych, do których należy Polska. Nie tylko grozili, rzeczywiście utworzyli pozew. Następnego dnia mieli polecieć na proces w sprawie. Koniec wojny. Wojna Jankesów i Januszy doprowadza Polskę do końca wojny. Spotkano nieliczne walki i kłótnie w kraju, zaczęło panować spokój. Walki się zakończyły rozejmem w Sejmie PiS. Dobra, zawrzyjmy pokój, a i tak was nie lubimy. PO. My was też.
Dobra, moim zdaniem to opowiadanie było dość ciekawe, można było się pośmiać, no i polecam ogólnie. Zapraszam do kolejnych moich filmów, postaram się nagrywać częściej. Na szczęście ten film był robiony na zapas przez to, że najprawdopodobniej internet mi siadł. No ale poza tym bardzo proszę o lajki, suby, ewentualnie o komentarze, co kto o tym sądzi, albo może jakieś rady, co zrobić lepiej, a co nie. To pa pa.